Szyklin koło Konina, dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziesiąta czterdzieści pięć, przekaz numer tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć. Proszę o znaki, z takie otrzymałem. Matka Boża, ja jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I odpowiadam na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, do tego domu, który błogosławię. Chcę przekazać Ci wolę Bożą, a swoją obecnością uświęcić to miejsce i błogosławić Ci, żywy płomieniu, oraz tej rodzinie. Obiecuję nad Tobą Bożą i moją opiekę, więc nie bój się, o nic się nie lękaj. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Chcę poprowadzić Cię, jak małe dziecię za rękę, do Boga. Niestety jest ktoś, kto Wam utrudnia normalne funkcjonowanie. To zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do Was mówi. Wiem, jak słabi, nędzni jesteście sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Ja doskonale wiem, że nie wszystko się Wam podoba, ale poddajcie się Bożemu i mojemu kierowaniu. Pełna Bożej łaski przybliżam się do Boga, bliżej niż ktokolwiek inny. Trójca Święta daje mi bardzo wiele, a mogę prosić, wypraszać Wam o wiele więcej niż ktokolwiek inny. Niestety jest wielu skuszonych namową księcia ciemności. Mają mnie w pogardzie, a niektórzy w głębokiej nienawiści. Demon robi co zdoła, aby odwieść was od wszelkiej prawdy, zaciemnić wam odbiór wszelkiej Bożej rzeczywistości. Tylko aniołowie z nieba korzystają w pełni z łask i darów, które im Trójca Święta udostępnia. Niestety ten upadły anioł odrzucił dobrowolnie Boga, a wraz z nim odrzucił wszystko to, co Bóg mu ofiarował przed upadkiem. Upadły anioł stał się demonem, a to zmieniło jego wygląd zewnętrzny. Z przepięknego stał się ohydny, wręcz karatny i takim stało się jego wnętrze. Odcięcie od łaski Bożej spowodowało utratę łączności z Trójcą Świętą wraz z tym, co ta łączność dawała. Tylko aktywna łączność z Bogiem umożliwia trwanie w prawdzie, w Bożej miłości i w innych Bożych przymiotach.
Rodzaj grzechów, które popełnił Lucyfer i jego upadli aniołowie, uniemożliwia im dobrowolne używanie prawdy, posługiwanie się nią. Trójca Święta jednak musi dać im tę łaskę, a także ludziom, którzy się potępili, tylko dlatego, aby im wszystkim uzmysłowić powagę sytuacji, ukazać im prawdę taką, jaką ona jest, a oni, widząc ją, nie doznają ulgi, tylko mnoży się przez to ich cierpienie, a ciężar prawdy znacznie ich przygniata. Prawda podstawowa to pierwszy poziom poznania jej. Jest jeszcze wyższa, której potępieni nikt nie poznają ze względu na dobro istnienia swojego ducha i swojej duszy. Demony znają prawdę, starają się ją modyfikować, zmieniać na swoją modłę, lubią ją przedstawiać jako pół albo ćwierć prawdę. W ten sposób powstały wszelkie schizmy, herezje i inne odstępstwa, bo ich przywódcy posłuchali demonicznego zwodziciela. Przedstawiają demony prawdę nie taką, jaką ona jest, ale w wersji swojej, zmodyfikowanej. Najpierw był chaos. Tak było, kiedy Bóg Ojciec posłał do swojego ludu, który wybrał swoich pierwszych proroków. Naród wybrany miał nieco więcej światła niż inne narody. Mimo to demon pracował usilnie nad nimi, aby ich zwieść, oszukać. Bóg Ojciec dał narodowi wybranemu wielu prawdziwych proroków. W ten sposób lud wybrany był przez liczne wieki prowadzony przez Boga, będąc mniej lub bardziej Jemu posłusznym. Inne narody przez liczne lata i wieki utraciły kontakt z prawdziwym Bogiem przez działanie demonów. Stały się pogańskie, a w miejsce kultu prawdziwego Boga czcili bożki, a w nich czcili demony. Wszystko się zmieniło wraz z przyjściem na świat mojego słodkiego Jezusa, który dokonał dzieła odkupienia, a przez apostołów i uczniów, a dziś przez kapłanów, biskupów, kardynałów, wiara rozpowszechniła się prawie na cały świat. Szatan przez liczne lata i wieki pełen zazdrości pobudzał w ludziach silny opór, dawał im swoje własne interpretacje prawdy, co zaowocowało w ostatnich ponad dwóch tysięcy lat wieloma odstępstwami, herezjami i schizmami. Na koniec dziewiętnastego wieku Lucyfer poprosił mojego słodkiego Jezusa o czas i możliwość swojego działania, a Jezus dał mu cały dwudziesty wiek.
Demon oszukał wielu ludzi, także wszystkich swoich zwolenników. Ludzkość podjęła liczne propozycje demona: liberalizm, marksizm, komunizm, nadmierny konsumpcjonizm, seksizm, L G B T Q i wiele, wiele innych. Obecnie ludzkość bardzo mocno się podzieliła, a to, co w swoich kłamstwach proponują demony, przedstawiają ludziom w bardzo atrakcyjnej formie. Ludzie niektórzy otwarcie czczą szatana z masonerią, iluminatami, mędrcami Syjonu na czele. Posłali do Kościoła Świętego swoich agentów od połowy dwudziestego wieku. Obejmowali wszystkie ważniejsze stanowiska w Kościele Świętym, a obecnie osadzili swojego człowieka na najwyższym stanowisku. Jest nim Bergoglio na tronie papieskim. Dość wcześnie zaczęli zmieniać mszę świętą, a także likwidować wszystkie ważniejsze modlitwy. Masoneria kościelna zakazuje tego, co było siłą Kościoła Świętego, mówiąc, że to przeżytek. Wielu z nich twierdzi, że nie ma piekła, nie ma szatana. Lucyfer jest pewny, że zwyciężył, a wiernymi Bogu i mnie są nieliczni. Masoneria już śpiewa hymny zwycięstwa nad Kościołem Świętym. Nie do szatana jednak należy ostatnie słowo, nie ich będzie ostateczne zwycięstwo. Szatan zdaje sobie sprawę, że jego czas się kończy, dlatego wyległ na cały świat, by kusić, wabić, oszukiwać, zwodzić, dręczyć i tym podobne. Trójca Święta i ja, a także niektórzy aniołowie święci, mówimy do was, do całej ludzkości, przez naszych współczesnych proroków, zwanych przez niektórych wizjonerami, mistykami. Niestety niewielu ludzi nas słucha, a i tu szatan miesza. On też daje wam swoje objawienia, zmienia znane, uznane modlitwy. Niestety i tu szatan zyskał posłuch. Jest wielu takich, którzy dali się zwieść. Świat dotarł już na krawędź samozagłady. Z jednej strony wielu ludzi czyni to, co chce szatan, z drugiej strony jest jeszcze garstka wiernych Bogu i mniej wiernych, choć słabi i często upadają, to jednak są gorącego serca. Trójca Święta wie, że jak będzie dalej kazać czekać swoim wybranym, to i ci stracą wiarę, ulegną hordzie demonów.
Niedawno Trójca Święta poprosiła mnie, abym stała się od teraz Królową Świętej Bożej Sprawiedliwości. Nie leży to w mojej naturze, lecz zmuszona Bożą Sprawiedliwością przestałam was chronić zbiorowo, czynię to jedynie indywidualnie. Oto niebawem zaczną się boje i niepokoje w obu Amerykach, w całej Europie, Azji, a nawet w Australii i Oceanii. Użyte będą bomby atomowe, a także broń nowej generacji. Szatan chce doprowadzić jak najszybciej do śmierci wszystkich ludzi na ziemi, bo wie, że na tę chwilę zgarnąłby dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi do piekła, a Trójca Święta nie chce na to jemu pozwolić. Niebawem jednak na wyraźny rozkaz Boży przypuszczę na całą ludzkość, na każdego pojedynczego człowieka światło Ducha Świętego, na całą ludzkość bez względu na to, gdzie się znajduje i co robi. Zdarzy się to wtedy, gdy toczyć się będą walki na świecie, a ludzie będą rozsiewać różne zarazy na całej ziemi. Anioł śmierci i demony zniszczenia zbierać będą swoje żniwo. Jako Królowa Korony Polskiej, za pozwoleniem Trójcy Świętej, dam Polsce szansę i możliwość i doprowadzę do pewnych wydarzeń, które spowodują to, że wielu się nawróci i opamięta. Anioł śmierci przejdzie też przez całą ziemię, a także przez Polskę. Z dopustu Bożego jestem zmuszona zabrać jedną trzecią ludzkości, tylu też Polaków. Jeżeli się nie nawrócą, może zginąć trzy czwarte polskiego episkopatu. Niestety, wielu biskupom grozi wieczne potępienie. Tylko modlitwa, ofiara, a także posty wiernych Bogu i mnie ludzi z Polski uratuje wieczność wielu z nich. Główne nawrócenie wielu nastąpi przy oświetleniu sumień światłem świętej Bożej Sprawiedliwości. Kto po tym fakcie opowie się za szatanem, ten z chęcią przyjmie znamię bestii, chip Rift. Po tym fakcie uratowanie wieczności tych osób stanie się niemożliwe. W tym czasie zacznie działać syn zatracenia Antychryst. Zwiedzie on większość ludzi na ziemi. Każdy, kto jego posłucha, podda się oznakowaniu znamieniem bestii.
W tym czasie będzie też wielu, którzy nie poddadzą się działaniu szatana i syna zatracenia Antychrysta. Wielu z tych, którzy nie zdołają się schronić w miejscu ukrycia, będą zabici, ścięci dla świadectwa Jezusowego. Nie bójcie się umierać za wiarę samego Jezusa. Po waszej śmierci nie będzie patrzył na was, na to, co was obciąża, lecz przyjmie was po drugiej stronie z otwartymi ramionami. Nie bójcie się umierać za Boga, za wiarę, to będzie dla was zbawienne. Teraz raz jeszcze wołam, raz jeszcze proszę, zechciejcie się modlić, organizować się w grupy modlitewne. Nie musicie nikogo o nic prosić. Jednak bardzo miłym Bogu jest, jak każda grupa ma swojego kapłana, opiekuna. Oprócz tego zechciejcie pościć prawdziwym postem. Niejedzenie mięsa to tylko wstrzemięźliwość. Zechciejcie się umartwiać, czynić pokutę, dawać jałmużnę. Zechciejcie się modlić i pościć za swoich kapłanów, biskupów, kardynałów, a także za tego, kto dziś pełni rolę papieża. Zechciejcie oddawać wszystkich do Bożego Skarbca, do Bożej dyspozycji. Z woli Bożej to ja zarządzam Bożym Skarbcem, to ja z niego biorę wszystko, co mogę, aby ratować od wiecznego ognia wieczne dusze. Jest wielu takich, którzy nie wierzą, nie dowierzają temu, co przekazuje żywy płomień. Nie jest on aniołem, ma swoje wady i przywary. Czasem zdarza mu się upaść, lecz jest wierny Bogu i mnie. Wypełnia dość skrupulatnie wszelkie Boże rozkazy. Trójca Święta i ja dajemy mu polecenie i rozkazy, a on stara się je wypełniać. To przez żywego płomienia dajemy wam najwięcej rad i wskazówek, a także różnych pouczeń. Kto z was bierze je na poważnie, kto z was wciela je w życie. Są jednak ludzie, którzy bagatelizują nasze słowa ze względu na osobę żywego płomienia. Każdy z was sam odpowie za siebie, nie będzie mógł powiedzieć Bożemu sędziemu, że nie wiedział, kogo słuchasz, komu wierzysz, Bogu i mnie, czy upadłemu aniołowi. Masz wybór, wybieraj mądrze. Żywy płomieniu, Trójcy Świętej ja jesteśmy z Tobą, nieustannie Ci pomagamy. Oto duchowo odpocząłeś w tym zakonie. Trójca Święta niebawem wyznaczy Ci nowe zadania, da Ci nowe możliwości działania. To nic się nie lękaj, u nikogo nie szukaj pociechy ani oparcia. Masz je w pokój we mnie.
Izoluj swoje myśli, bo przez nie atakuje cię demon. Dam ci wiele cennych wskazówek i pouczeń. Nie obawiaj się demona, bo twój anioł stróż, święty Gabriel Archanioł i ja walczymy za ciebie. Posłużymy się tobą do ratowania dusz i do wykonania zadań. Ty nie poddawaj się i trwaj w Bogu i we mnie. To wystarczy. Synu, tak bardzo cię kocham i pragnę twojej pełnej, czystej, świętej miłości. Nie martw się tym, co ma być, bo wszystko jest w Bożych i moich rękach. Nie martw się tym, że ze mną o wiele mniej mówisz. Z miłością i radością ustąpiłam miejsce Trójcy Świętej. Zawsze działaj tak, jak możesz i zdołasz. Wiedz, że każdy, kto ci pomaga i zechce jeszcze w jakikolwiek sposób pomóc, zyska wiele odczuwalnych, faktycznych Bożych błogosławieństw. Staraj się być czysty, kryształowy, pilnuj się pod każdym względem, nie ulegaj pułapkom demona, resztę zostaw Bożemu i mojemu działaniu. Synu, tak bardzo, niezmiernie cię kocham, lecz pragnę twojej silnej pracy nad sobą samym, nad swoimi słabościami i ułomnościami. Z każdą sprawą, z każdym problemem zwróć się do Boga i do mnie. Pomoc zawsze otrzymasz, choć nie zawsze od razu. Szykuję ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, w tym też tych duchowych. Niedługo Bóg Ojciec odwoła wiele ludzi do wieczności. Nie martw się o tych, co już odeszli. Część z nich jest już w niebie, część się jeszcze oczyszcza. Ty na nich nie masz już jakiegokolwiek wpływu. Trójca Święta i ja chcemy, abyś się skupił na sprawach bieżących. Resztę pozostaw w Bożych i moich rękach, Bożemu i mojemu działaniu. Niczym się nie zniechęcaj, trwaj wiernie przy Bogu i przy mnie. Na bieżąco wykonuj każde zadanie. Poproś o wszystko, a otrzymasz to, co będzie niezbędne do zrealizowania wyznaczonego zadania. Oddałeś się Trójcy Świętej i mnie w niewolę, to nic się nie bój, o nic się nie lękaj. Słuchaj uważnie Trójcy Świętej, mnie i swojego anioła. Skrupulatnie realizuj wyznaczone zadanie. W swoim czasie otrzymasz odpowiednią pomoc i pomocników, tylko nigdy nie zbaczaj z drogi. Pamiętaj, że bardzo cię kocham. Nie słuchaj podszeptów diabła, to zwodziciel. Powierzaj siebie i swoją przyszłość w Bożej i mojej dłoni. Niczego na tym nie tracisz, wszystko zyskujesz. Boża opatrzność czuwa nieustannie nad tobą, aby niczego ci nie brakowało. Nie myśl o przeszłości, żyj codziennością, pracuj nadal dla Boga i dla mnie, a Trójcy Świętej ja zadbamy dobrze o ciebie, abyś właściwie wypełniał wolę Bożą.
Nie upadaj celowo, nigdy nie poddawaj się melancholii ani niepotrzebnym wspomnieniom. Staraj się mnie naśladować. Nie pozwól złemu zbliżyć się do ciebie. Ty realizuj to wszystko, co poleca tobie wola Boża. Naucz się przewidywać konsekwencje czynu. Hamuj zło w zarodku, nawet, a może zwłaszcza wtedy, jak ono się tobie wydaje miłe i przyjemne. Niczego nie zaniedbuj, bo to jak nie wcześniej, to później odbije się złymi, niechcianymi konsekwencjami. Zawsze słuchaj wszelkich słów i pouczeń nieba. Staraj się bez zwłoki wszystko wcielać w życie i walcz z pokusami, tym mocniej i tym intensywniej, im one stają się bardziej złe i natrętne. Kocham Cię mimo wszystko, dlatego chcę, abyś był ostrożny i uważał. Uświadom sobie, że zawsze opiekuję się Tobą na każdym kroku. Dbam o Ciebie, dlatego zawsze ochotnie poddawaj się każdemu działaniu Trójcy Świętej i mojemu. Pilnuj swojej mowy i myśli, by były czyste, nie ulegaj zbyt szybko, zbyt łatwo zwodzeniu demona, czuwaj. Zwróć się do mnie o pomoc o każdej porze dnia i nocy, a jeśli będzie to zasadne, pomoc to z pewnością otrzymasz. Kocham Cię i z mojego świętego, macierzyńskiego serca Ci błogosławię. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, tak bardzo Was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do Was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę Wam pomóc, ale Wy nie zawsze zgadzacie się, aby Wam pomagać. O wiele lepiej i łatwiej mogę działać pośród Bożych i moich niewolników, pomogę wymusić na nich podjęcie właściwych decyzji, właściwych reakcji. Przez całe lata i stulecia było wypowiedzianych wiele słów. Wielu słuchało tego, co mówiłam, niewielu właściwie zareagowało. Kraje wschodu i zachodu diametralnie oddaliły się od Boga, a wolę nieba pełnią tam jedynie pojedyncze osoby i tylko te ocaleją w powodzi zła i nieprawości. Dopóki żyjecie na ziemi, zawsze możecie się nawrócić, odwrócić się od zła swojego postępowania, a ja do tego zachęcam was z całej siły. Zechciejcie się zdecydować, dokonajcie właściwego, dobrego wyboru. Ja wam we wszystkim to pomogę. Zaufajcie mi i pozwólcie działać w was, ale i poprzez was do woli. Kocham was, moje skarby, i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie wszystko to, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Z miłością przytulam was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen, amen, amen.
Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca, na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyższych nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go tepczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie? Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności, lecz nie zmuszę do niczego waszej wolnej woli. Jest to zbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krępności i przewrotności. Wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Kto mnie posłucha? Maryja.